Jeżeli należysz do uzbrojonych służb państwowych, niech Bóg błogosławi cię i ma w opiece. Wiedz jednak, że do zła uczynionego w przeszłości rękę przyłożyli policjanci i żołnierze, którzy w pewnym momencie zgodzili się działać niezgodnie z regułami. Bądź gotów powiedzieć nie. Czytam dla Was 20 lekcji z XX wieku. Dziś lekcja 7. Jeżeli musisz nosić broń, bądź rozważny. Reżimy autorytarne mają zazwyczaj do dyspozycji specjalne oddziały policyjne, których zadaniem jest rozpraszanie chcących protestować obywateli, a także tajną policję, m.in. pozbywającą się dysydentów i innych ludzi wskazanych jako wrogowie. W istocie te drugie formacje miały walny udział w wielkich zbrodniach XX wieku, takich jak Wielki Terror w Związku Radzieckim w latach 1937-38 i Holokaust europejskich Żydów dokonanych przez nazistowskie Niemcy w latach 1941-1945. Bardzo myli się jednak ten, kto sądzi, że sowiecka NKWD czy nazistowska SS działały samodzielnie. Bez wsparcia ze strony regularnych sił policyjnych, a czasem też zwykłych żołnierzy, organizacje te nie mogły zabijać na tak dużą skalę. W czasie wielkiego terroru w ZSRR oficerowie NKWD wykonali i odnotowali 682 tysiące egzekucji na rzekomych wrogach państwa. Większość ofiar stanowili chłopi lub członkowie mniejszości narodowych. Możliwe, że ówczesna NKWD była najbardziej scentralizowanym i najlepiej zorganizowanym organem przemocy w historii ludzkości. Na skazanych wyroki strzałem w kark wykonywało niewielu ludzi, co oznaczało, że niektórzy NKWDziści mieli na sumieniu tysiące morderstw politycznych. Mimo to z pewnością nie mogliby przeprowadzić takiej akcji bez pomocy miejscowych sił policyjnych, przedstawicieli zawodów prawniczych i urzędników w całym Związku Radzieckim. Wielki terror rozegrał się podczas stanu wyjątkowego, gdy od wszystkich policjantów wymagano podporządkowania się NKWD i wykonywania zadań specjalnych. Nie byli oni głównymi sprawcami, ale zapewnili niezbędną liczebność szeregów. Myśląc o nazistowskiej zagładzie Żydów, wyobrażamy sobie Auschwitz i zmechanizowaną bezosobową śmierć. Był to dla Niemców wygodny rodzaj pamięci o Holokauście, gdyż pozwalał im twierdzić, że tylko garstka ludzi dokładnie wiedziała, co działo się za bramami obozów. W rzeczywistości Holokaust nie rozpoczął się w fabrykach śmierci, ale nad dołami, gdzie rozstrzeliwano ludzi w Europie Wschodniej. Niektórzy dowódcy Einsatzgruppen, które dopuściły się części tych morderstw, byli zresztą sądzeni w Norymberdze, a później w zachodnioniemieckich sądach. Nawet te procesy umniejszały jednak na swój sposób skalę popełnionych zbrodni. Nie tylko dowódcy oddziałów SS, ale i w zasadzie wszyscy ich podwładni, a byli ich tysiące, byli mordercami.
A to był dopiero początek. Podczas Holokaustu w każdej większej egzekucji z użyciem broni palnej, np. pod Kiłowem rozstrzelono ponad 33 tysiące Żydów, nieopodal Rygi ponad 28 tysięcy itd., uczestniczyły regularne oddziały niemieckiej policji. Zwykli policjanci zamordowali w sumie więcej Żydów niż Einsatzgruppen. Wielu z nich nie przygotowywano specjalnie do tego zadania. Po prostu znaleźli się w nieznanym sobie terytorium, otrzymali rozkazy i nie chcieli okazać słabości. Gdy policjanci odmawiali wykonania rozkazu mordowania Żydów, co zdarzało się rzadko, nie byli jednak karani. Niektórzy zabijali ze zbrodniczych pobudek, ale wielu innych zabójców po prostu obawiało się wyróżnić na tle reszty. Oprócz konformizmu rolę odegrały też inne czynniki, lecz bez konformistów popełnienie największych zbrodni byłoby niemożliwe. Czytam dla Was 20 lekcji z XX wieku. Zapraszam na kolejną jutro.